Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest czwartek, dwudziestego drugiego czerwca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, na internecie i w różnych opracowaniach, w różnych książkach jest mnóstwo różnych pięknych opracowań modlitwy pańskiej. To znaczy każde zdanie, a nawet każde słowo jest tłumaczone w taki sposób, że ta modlitwa jest jeszcze bardziej przystępna. Powiem Wam, że ta modlitwa jest moją taką szczególną, ulubioną modlitwą. Ale dzisiaj chcę się skupić na czymś, co może być takim problemem. Powiem tak, kiedyś podczas pielgrzymki do Ziemi Świętej jedna z uczestniczek zarzuciła nam kapłanom, dwóm, którzy byliśmy obecni na tej pielgrzymce: ach, wy księża, wy źle nauczacie ludzi, wy wprowadzacie ludzi w błąd, bo uczycie modlitwy pańskiej w sposób nieprawidłowy. Mówicie i nie wódź nas na pokuszenie, tak jakby Pan Bóg był tym, który jest kusicielem. To jest błąd. I pamiętam, że wtedy próbowaliśmy tłumaczyć tej kobiecie, ale oczywiście nie dała się przekonać. Mój współbrat powiedział, no ale przecież Pan Jezus również został wyprowadzony przez ducha na pustynię po to, aby był kuszony przez złego ducha. Czyli po prostu Pan Bóg dopuszcza pokusę i żeby przez pokusę, którą człowiek zwalczy, okazała się jeszcze większa chwała Boża. A więc kiedy Pan Bóg dopuszcza pokusę, to nie w tym celu, żeby nas zdołować i żeby nas zniszczyć, ale w tym celu, żebyśmy jeszcze bardziej się rozwijali. Kochani, jest taka metoda, kiedy na przykład nie rozumiemy jakiegoś fragmentu z Pisma Świętego, to szukamy innych fragmentów, które mówią na ten temat albo na przykład używają podobnych sformułowań. I z pomocą przychodzi nam tutaj list świętego Jakuba, rozdział pierwszy, werset trzynasty, który mówi: Ten, kto doznaje pokusy, niech nie mówi, że Bóg go kusi. Bóg bowiem ani sam nie jest kuszony, ani też nie kusi nikogo. Kochani, Bóg dopuszcza pokusę, aby człowieka jeszcze bardziej umocnić, to znaczy, by człowiek zaprawił się jeszcze bardziej w boju. To jest tak jak z żołnierzami, którzy gdzieś tam idą na poligon po to, aby doświadczyć takich trudów wojennych, po to, aby jeszcze bardziej się umocnić. Gdyby tylko teoretycznie chcieli przygotowywać się na przykład do ataku, to prawdopodobnie nic by z tego nie było. Kochani, bardzo mi się podoba takie zdanie księdza Jana Twardowskiego, które wzbudza często uśmiech na twarzach słuchaczy. Mianowicie ksiądz Jan Twardowski powiedział: w życiu powinno być trochę dobrze i trochę niedobrze, bo jeśli jest tylko dobrze, to niedobrze. Człowiek musi umacniać się. Wiadomo, że pokusy nie są niczym przyjemnym. One tak jak takie muchy, które przychodzą i gdzieś tam siadają na nas, czujemy się trochę brudni, niekomfortowo, ale jednak okazuje się, że jesteśmy bardziej czujni. Kobieta, która nas zaatakowała, jest zwolenniczką takiego tłumaczenia i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Na pewno to tłumaczenie jest bardzo piękne i broni nas przed tym, abyśmy nie pomyśleli o tym, że Bóg może być tym, który jest kusicielem. Natomiast jeden z profesorów powiedział mi dzisiaj, że tak naprawdę wersja ta tradycyjna jest bliższa oryginałowi.
On by zaproponował takie tłumaczenie: nie wystawiaj nas na próbę. Oczywiście my nie lubimy być wystawiani na próbę, chociaż wiemy o tym, że próba umacnia nas jeszcze bardziej i sprawia, że jesteśmy bardziej czujni. Kiedy Pan Jezus ukazywał się świętej siostrze Faustynie, kiedy przekazywał jej koronkę do Bożego Miłosierdzia, to prawdopodobnie gdyby coś tutaj nie pasowało Panu Jezusowi, na pewno by siostrze Faustynie powiedział: słuchaj, powiedz Kościołowi, przekaż tę sprawę, że jednak powinni zmienić to tłumaczenie, dlatego że jest tutaj niezbyt korzystne. Pan Jezus tego nie zrobił. Tak samo przecież święty Jan Paweł drugi modlił się i w ten sposób doszedł do świętości. Tak samo święty Maksymilian i wielu, wielu innych świętych. Dalszy ciąg tej modlitwy mówi: ale nas zbaw ode złego. I mówiąc o złu, mamy na myśli albo zło jako grzech, albo złego jako szatana, który jest właśnie kusicielem. I chcemy uciekać się do naszego dobrego Ojca w niebie, żeby On nas bronił od tego złego, ale również żeby nas bronił od każdego zła, które może nas pogrążyć. Są, kochani, takie dwie rzeczywistości, wola Boża i dopust Boży. Wola Boża to jest jakieś dobro, które nas spotyka, a dopust Boży jest to jakieś zło. Trudno powiedzieć, żeby zło było wolą Pana Boga. Natomiast w przypadku chrześcijanina, który kieruje się Słowem Bożym, kieruje się prawami Bożymi, to obojętnie, czy jest to wola Boża, czy jest to dopust Boży, to i tak wynik jest ten sam, jeśli jesteśmy wierni Słowu Pana Boga. Powiem Wam, kochani, że cały czas pracuje we mnie ten tekst i prawdopodobnie to dzisiejsze moje wystąpienie i wypowiedź na ten temat nie jest jeszcze ostateczna. Ja wciąż jeszcze szukam, wciąż jeszcze rozmawiam z różnymi mądrzejszymi ludźmi ode mnie. Ważne jest, abyśmy byli wierni temu, co Pan Bóg chciał nam tutaj powiedzieć, byśmy nie wymyślali żadnych innych spraw, więc na tym etapie bądźmy wierni temu, co podaje nam Kościół. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.